Dzień dobry, dzień dobry, witamy się z Wami na naszym podwórku. Teodor też się z Wami wita, specjalnie dla Was przyniósł dwa kamienie, żeby pokazać, jak on toczy te głazy, jak żuczek gnoja, gno, gnojarek właśnie.
Gnojarek.
<laughs> Tak, on tak lubi. Słuchajcie, zobaczcie, co do nas przyjechało wczoraj. Przyjechał bardzo sympatyczny pan, e, kierowca. Pogadaliśmy sobie trochę, jak to wygląda sytuacja z kierowcami, jakie mają ciężkie życie. Naprawdę, ja to współczuję im, bo są różni ludzie. Ale nie będę wam przytaczać, bo to szkoda gadać. Przyjechał poliwęglan, więc jakoś na dniach będziemy go zakładać. Niestety na razie pogoda jest niepewna, od rana lało, więc nie ma sensu, żebyśmy śmigali po, po dachu i coś tam robili, bo to szkoda roboty i szkoda filmu, bo film ma być ładny. Także my się dzisiaj zabieramy za przedogródek, musimy go skończyć. Byliśmy na zakupach w szkółce i coś tam pokupowaliśmy. Ten przedogródek na razie jest niedokończony, ale w końcu trzeba to, to zrobić, bo już to też denerwuje, że to takie jest rozwalone. Musimy chyba przyciąć perowską, bo niestety szlak ją <laughs> troszeczkę trafił, chociaż zaczęła w niektórych miejscach odbijać.
A zobaczymy, może przeżyje, no jak nie, to trzeba będzie, trzeba będzie e, dokupić.
Ale przytniemy ją trochę.
My tak czy siak dokupiliśmy Perovskie jeszcze.
Tak, tak.
O, ta chyba, ta chyba nawet coś tam żyje.
Ta odbiła, ale może ją tutaj przytniemy, tak żeby, wiesz.
No. Także idziemy na tył, pokażemy wam, co żeśmy kupili i zaraz zabierzemy się za działanie.
Tak, co kupiliśmy. Tak. Zapraszam zobaczyć, co, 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 co żeśmy tutaj kupili. Tutaj kupiliśmy jeszcze ziemię, żeby tam wrzucić, bo już my nie mamy ziemi. E, kupiliśmy też torf, bo kupiliśmy borówki. Będziemy musieli przesadzić.
Dokupiliśmy borów.
Dokupiliśmy. Niestety trochę się poprzewracały.
O, się posypały.
E, słuchajcie, kupiliśmy borówki.
W dwóch odmianach.
Tak, Chandler. Ojej, ojej. Chandler. I zobaczcie, <laughs> jakie one mają owoce. Już takie kupne w szkółce. osiemnaście złotych kosztowały każda sadzonka, więc myślę, że bardzo dobra cena. Zobaczcie, jakie są duże. Zobaczcie, to jest mój paznokieć, a to jest borówka, nie? No, ogromne są.
To są Chandlery, tak?
Chandlery. I mamy jeszcze blue, Bluecrop.
Pokaż tę nazwę.
Bluecrop, proszę.
I one też mają duże, e, duże owoce, e, tylko że one chyba troszeczkę szybciej dojrzewają niż te Chandlery.
Tak, no zobaczcie. Tak, no i mamy sześć sadzonek.
Ale w podobnych, ale w bardzo w podobnym okresie.
Tak.
E, e, no, to opowiadaj, co mamy dalej.
Mamy sześć sadzonek i będziemy przesadzać te takie niedorobione, które wsadzaliśmy w tym roku z Biedronki. Znaczy ich nie wyrzucimy, jak gdzieś je sobie tam przeniesiemy albo majstrowi damy na tą działkę, może sobie wkopię. Zobaczymy, na pewno je przesadzimy, no bo zobaczcie, no tutaj jest zdecydowanie więcej tych owoców.
E, tutaj mamy perovskie, dziewięć sztuk. I pociągniemy dalej na tej rabacie z tyłu, tak jak tamte są posadzone, to te też będą z tyłu. Brakowało nam dziewięciu sztuk, więc kupiliśmy. Taka sadzonka kosztuje dwadzieścia dwa złote i to jest perowska łobodolistna Lacy Blue.
Łobodobo.
Tak, i to kupowaliśmy w szkółce.
Że ja nie chcę mi wyostrzyć.
A przyciśnij ten przycisk.
Który?
Tu.
A to jest, to jest od ostrzenia.
No.
Aha, to przepraszam.
I tutaj kupiliśmy dziewięć sztuk i to w szkółce Piotrowskich, którzy, w której kupowaliśmy ostatnio te wierzby. No, polecamy szkółkę, naprawdę fajna. Poleciła nam jedna z naszych obserwatorek. Następnie kupiliśmy
Ale podrzewa tak czy siak i, i też zapraszamy do, do Denisa.
to Denysa, tak.
I no po wszystko ogólnie, nie?
Tak, tak, Denys naprawdę też ma fajne te.
Ale trzeba po prostu z wielu chlebów, z wielu pieców jeść chleb.
<laughs> Dokładnie. Ej, ale kurde, tutaj nie ma co to jest.
Także... A, to jest kostrzewa...
Kostrzewa...
Coś tam, S, coś na S.
A, z, a nie, na A. To jest kostrzewa Azurit. Musiałam sprawdzić, bo ja nie pamiętam. I ona, taka sadzonka kosztowała dwanaście złotych. Bardzo fajna, nie? Zobaczcie. I tylko, że my popełnialiśmy błąd, bo nasze kostrzewy, w ogóle ja przycięłam je po, po zimie i one mają takie te źdźbła. Znaczy, no niby fajnie to wygląda, ale ogólnie powinno się podobno wyrywać te źdźbła. Teraz już jest za późno, bo one nie chcą się wyrwać. Jak nie chcą się wyrwać, lepiej zostawić, tak nam <laughs> mówił pan w szkółce. Więc y, takie źdźbła najlepiej usuwać, wtedy no, będziecie mieć taką sadzonkę, a nie więcej źdźbeł niż tych y, niebieskich listków. Także to powinno się usuwać, a my mamy wszędzie, <laughs> kurde, na niedźwiadkach nam się też takie zrobiły i no to nie wygląda dobrze. Następnie kupiliśmy sześć sadzonek rozplenicy, tylko że tym razem Little Bunny, co ja wam mówiłam, że wtedy mieliśmy Little Bunny, a to nie było Little Bunny. I zobaczcie, tutaj już jedna puściła główkę. I one są małe, bo one chyba do czterdziestu pięciu centymetrów wzwyż i wszerz rosną, więc nie będą jakieś tam e, rozłożyste. I na tym właśnie nam zależało, bo one będą przed tymi perowskimi i przed tymi rozplenicami, tymi wyższymi, e, Hammeln. I taka sadzonka kosztowała dwadzieścia pięć złotych. I jeszcze co my dokupiliśmy? Dokupiliśmy lawendę, bo z przodu też posadzimy sobie lawendę. To będzie tak, że będzie kostrzewa, rozplenica i lawenda. I taka sadzoneczka kosztowała osiem?
Chyba osiem.
Chyba osiem złotych. I pytaliśmy pana, to mówi, że no to są te takie zimujące, więc nie powinno być problemu, jak mieliśmy z jedną, co od mamusi dostaliśmy. Więc ta będzie pomiędzy tymi rozplenicami i kostrzewą. I to wszystko, jeżeli chodzi o roślinki. A nie, przepraszam, mamy jeszcze aronię.
Ten dokupiliśmy.
Dokupiliśmy jeszcze jedną aronię, ale ona jest taka duża, to ja nie wiem, czy to jest drzewko. Oj. I to jest aronia za dwanaście złotych. Zobaczcie, jaka duża, nie?
Tutaj coś się ułamało. I tam będziemy dosadzać, bo ostatnio kupiliśmy dwie, zapomnieliśmy, że tam powinny być trzy, więc trzeba było dokupić i dzisiaj będziemy to sobie dosadzać. Także bierzemy się do roboty, musimy tam dosypać ziemi i kamyka i zaraz Wam pokażemy, jak, jak to się prezentuje. Jeszcze tak na szybko, zanim weźmiemy się do roboty, robi się wszystko, żeby się nie wziąć do roboty ostatnio. Pokażę Wam, co mi tutaj urosło, oprócz chwastów, no bo ja wiem, że są chwasty, ale po prostu naprawdę nie mam czasu na to, żeby to ogarnąć. Ale zobaczcie, rzeczywiście z tych koperkowych <laughs> rzeczy wyrosły nam kwiatki, to są te komosy. E, tutaj sobie, tu akurat jest dużo chwastów, ale nam się rozrasta e, hortensja, też muszę powyrywać. Tu już, Teddy. <laughs> Tu już hortensja sobie wypuściła kwiatki, zobaczcie też.
Jakoś tak kulawo rośnie, nie?
No ale w tamtym roku w ogóle nie miała praktycznie.
Tak kurde, nie wiem, no ładnie, że te kwiatki są, ale od ziemi.
No. To nie wiem co, ale mam aplikację, więc posprawdzam sobie, bo sobie ściągnęłam aplikację i ostatnio jak byliśmy w Poznaniu i Łukasz mówi, ale fajne drzewo, co to jest za drzewo? I sprawdzaliśmy na aplikacji, co to jest. E, ojej, ale tu wody jest. Trochę popadało. Zobaczcie, jak nam się rozrosła ta trawa pa- pampasowa. Ona była taka, jak ją kupowaliśmy w Biedronce i nawet pani w kasie, kasie mówi, o, ona nie poleca, bo u niej to zdechło, w ogóle nie chciało rosnąć, a u nas ona jest z dziesięć razy wyższa niż była.
Ładnie rośnie, a to dopiero na jesień będzie.
Tak, tak. No, tutaj jakieś kwiatki, tutaj hortensja też wypuściła. Tu mamy kwiatki. Ja się tak cieszę strasznie. A tutaj to ja nie wiem, co się zadziało, ja nie wiem, czy to są kwiatki, muszę posprawdzać. A to jeżówka chyba. O ja myślałam, że już nie urośnie. To chyba jeżówka, wiecie? O, i tu kupy Teodora. I tutaj też coś urosło. Coś, coś kojarzę, że coś tu wsadziłam, ale nie pamiętam co. Też musiałabym sprawdzić na aplikacji, ale rośnie, więc ja jestem szczęśliwa, że coś mi się jednak udało <laughs> zrobić. Także my dosyć gadania, bierzemy się do roboty, bo w końcu to trzeba zrobić, a w tygodniu zabieramy się za zadaszenie.
Moi drodzy, wiem, że odcinek głównym założeniem był zrobienie e, naszej rabaty przed e, podwórkiem. No i tak żeśmy zrobili, aczkolwiek nawet nam pisaliście w wiadomościach, że będzie padać. Zdążyliśmy na szczęście przed tym największym deszczem, ale w deszczu też robiliśmy. Teodor, do domu, w tej chwili, do domu, do domu. E, tak więc słuchajcie, tak na szybko. Tak to wyszło, zabrakło nam praktycznie dwóch roślinek tutaj w tym miejscu i ewentualnie tam na końcu sobie na spokojnie dokupimy, ale nie o tym. Bo w momencie, kiedy wczoraj żeśmy skończyli, Tak zaczęło padać wieczorem i tak do dziś dzień pada bez przerwy.
A jest godzina dziesiąta niedziela, nie?
Jest dokładnie godzina dziewiąta czterdzieści sześć.
No.
E, nie wiem, czy będzie to widać.
Chyba nie.
E, no nieważne. Słuchajcie, popatrzcie, co tutaj się dzieje, a przypominam, że mieszkamy w terenach podmokłych, kiedy jest deszcz, to jest źle. E, najpierw zacznijmy od naszego e, przed, no, przed, przed domem, co się dzieje, na drodze, tak? Mamy najniższy punkt w tym miejscu drogi tutaj i po niecałych dziesięciu godzinach mamy już jezioro. Chodźcie dalej. My na szczęście widzicie, tu jest ogólnie na naszym podwórku spoko, jest spadek, także nie ma bólu. Tu się wylewa, tam budowa zalana. By the way, będzie nowa e, tutaj rodzina, nawet dwie rodziny, bo to bliźniak. U Jarosława, wiadomo, też się zbiera, bo on jeszcze nie rozsypał sobie e, ziemi. Ale chodźcie na nasze podwórko, jeszcze tak na szybko. Chciałbym pokazać wam, co się dzieje u nas na podwórku. Można powiedzieć,
A poczekaj, ja jeszcze powiem, że przycięliśmy te perovskie, żeby może odbiły. No i to tak to wygląda, tak?
jedno jest pewne, rośliny na pewno nie będą suche. <laughs> Tak więc o tyle dobrze, może bardziej lawendą to zaszkodzi, no ale później do końca roku już ich nie będziemy podlewać.
<laughs> O Jezu. Tak.
I teraz chodźcie, bo chciałbym was zaprowadzić w jedno miejsce, w jedno miejsce, w którym zła rzecz nasze podwórko dosięgła. Niestety, patrzcie, jak rośliny rosną. Teraz po tych deszczach to już w ogóle wyjdą ze skrzynek.
Już cztery te cukinie ucięłam, ci włożyłam do tego, do zlewu.
I mianowicie, moi drodzy, co tutaj się dzieje? Zobaczcie, że w tym miejscu zalało nam podwórko. Jest to najniżej osadzony punkt w naszym domu
O kurwa.
i zrobiło się nam jezioro. Generalnie wszędzie dookoła mamy podmurówki i te podmurówki mają nas bronić przed dostawaniem się wody z zewnątrz, bo ukształtowanie terenu jest jakie jest, tak? Natomiast on to ma też złowrogi wydźwięk, bo w momencie, kiedy dużo wody się dostaje w pewnym, w jednym momencie, to to, co spływa u nas z naszego podwórka, będzie gromadziło się w najniższym punkcie i przez podmurówkę też sprawia, że ona odejść nie może. Więc zobaczcie, co może sprawić jedna mała ulewa dwunastogodzinna.
Kwiatki mi połamał.
Nie wiem, czy w kraju gdzieś nie będą doniesienia o powodziach, ale nas ewidentnie zalało. Miejmy nadzieję, że deszcz przestanie padać i bardzo szybko to z powrotem wróci do normy, bo tu trawa najwyraźniej na świecie wygnije. Zobaczcie, że wszędzie indziej jest mokro, jak chodzimy po naszej działce.
No ale sytuacja nie jest aż taka tragiczna jak tam.
Ale nie ma dramatu.
Generalnie szefowa ostatnio kosząc trawę zauważyła, że bardzo nam się wygórkowało. Nie wiem, być może spowodowane to jest przez osiadanie tej ziemi czy coś, ale będziemy musieli coś pomyśleć, żeby systematycznie tą ziemię w tamtym miejscu troszeczkę podnieść, żeby no po prostu kurde tam woda nie stała, żeby to się bardziej ewentualnie, jeśli już ma być na naszym podwórku, równiej się rozłożyło. Myślę, że będziemy po prostu w roku, z roku na rok po prostu starać się warstwę po warstwie troszeczkę przepiaskowywać albo dorzucać ziemi, żeby ta trawa nam przerosła. Nie wiem, czy to zda egzamin, ale miejmy nadzieję, że tak.
O, poczekajcie.
Tak więc słuchajcie, no jest katastrofa ekologiczna. <laughs> Zalało nam podwórko. Katalpy kurde się teraz y, zaczynają kąpieli. Teodor wyjść na spacer nie może, nie jest pocieszony. Zobaczcie, my przebywamy na dworze raptem może pięć minut. Już jesteśmy calutcy moksi. Ja założyłem nawet buty e, wodoodporne, bo no inaczej nie da. Nie zdążyliśmy wczoraj jeszcze wsadzić naszych borówek.
Borówek. Mieliśmy poprzeć.
Borówki tak położyliśmy, bo je ciągle przewracało.
To.
Oj, boróweczka się zerwała.
Może tutaj była sroka i chciała sobie dziobnąć.
Aczkolwiek jedno wam powiem, jak kupujecie borówki ze szkółek ogrodniczych, zwykle e, i one mają owoce, nawet jeśli będą ładne, postarajmy się w pierwszym roku e, tych borówek po prostu nie jeść, z racji tego, że w szkołach ogrodniczych wszystkie mm, jakby rośliny są psikane nawozami jednego typu. Oni, oni nie będą opryskiwać biologicznymi jakimiś rzeczami, tak więc wszystkie ładne owoce lepiej po prostu w tym roku poświęcić, niech to sroki zjedzą, nie jeść, bo no bo po co mamy jeść tą chemię.
Opryskiem.
Tak więc moi drodzy, tak to wygląda. Rabata oczywiście została ukończona, udało nam się, ale powódź nas dopadła. Jak będzie tej zimy? Zobaczymy.